La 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 la. Tę betlejemską jasną noc Bóg słowo spełnił swe. Syn z dziewicy rodzi się, zbawienie światu śle. Anioł to ogłosił nam po szumie skrzydeł swych. Ziemia śpiewa, gwiazdy lśnią na czystym nieba szkle. Anioł to ogłosił nam po szumie skrzydeł swych. Ziemia śpiewa, gwiazdy lśnią na czystym nieba szkle. W ubogim żłóbku leży sam, na sianku cicho śpi. Dla nas ludzkie ciało wziął, choć Synem Bożym jest.
Okresie przedświątecznym. Jej tytuł to Dzwonków Dźwięk. Dzwonków dźwięk, dzwonków dźwięk, cieszy dzisiaj mnie. Oto dzień radosny dzień, świat cały cieszy się. Hej! Dzwonków dźwięk, dzwonków dźwięk, cieszy dzisiaj mnie. Oto dzień radosny dzień, świat cały cieszy się. Kiedy cały świat czekał długo tak, każdy dobrze wie, że świętować czas, kiedy dzwonka dźwięk rozwesela się. Raduj, raduj się, gdy przyjdzie taki dzień. Śpiewaj, śpiewaj z całych sił, śpiewaj z nami głos. Hej! Dzwonków dźwięk, dzwonków dźwięk, cieszy dzisiaj mnie. Oto dzień radosny dzień, świat cały cieszy się. Hej! Dzwonków dźwięk, dzwonków dźwięk, cieszy dzisiaj mnie. Oto dzień radosny dzień, świat cały cieszy się. Hej! Przed Państwem Toruński Retro Band, zespół złożony ze śpiewających seniorów. Seniorzy śpiewają już od kilkunastu lat, niektórzy od dzieciństwa, niektórzy z nas grają, niektórzy tylko śpiewają. Związani jesteśmy w tej chwili z Centrum Aktywności Lokalnej Chwila z Pasją, ale występujemy na terenie całego regionu, na terenie całego województwa kujawsko-pomorskiego. Ostatnio śpiewaliśmy dwukrotnie w szopce noworocznej na rynku nowomiejskim. I chcę jeszcze się Państwu pochwalić, że takim naszym osiągnięciem ostatnim i bardzo dla nas istotnym jest zdobycie w czerwcu Ubiegłego już roku pierwszego miejsca na Międzynarodowym Festiwalu Ukraina Jednoczy Świat. Festiwal ten wyjątkowo odbywał się w Toruniu z uwagi na to, iż za naszą wschodnią granicą no, trwają działania wojenne i trzeba było to zorganizować gdzie indziej. Zostaliśmy poproszeni, poproszeni, aby wystąpić i udało nam się zdobyć pierwsze miejsce, z czego jesteśmy niezwykle zachwyceni.
Luli, zimowy czas.
Zimna się nie bój, i wiatr nie wieje, i mróz nie mrozi.
Nic ci nie będzie,
Pomóż mi, Panie,
kiedy usłyszysz nasze śpiewanie. Tuli luli od matuli, tuli luli od wszystkich z nas. Tuli luli od miluli, tuli luli, zimowy czas. Tuli luli od matuli, tuli luli od wszystkich z nas. Tuli luli, tuli luli, tuli luli, zimowy czas. Tuli luli od matuli, tuli luli od wszystkich nas. Tuli luli, tuli luli, tuli luli, zimowy czas. Zimowy czas. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwo, dla chętnych mam korony. Proszę podejść. Chodźcie.
Mamy korony, rozdajemy korony.
Niebieskie czy zielone?
Australia! O, pozdrawiamy Australię. Kochani, tak daleko.
Jeszcze chce korona? Jeszcze mam? Proszę. Jeszcze nie mam. Tu dla dziecka, bardzo proszę.
Dobrze, rozdaliśmy korony.
Proszę bardzo. Więcej nie ma.
Nie ma. Ale będą rozdawać.
Co będziemy? Tak, od strony rynku staromiejskiego też będą rozdawane korony.
Tam się zaczyna cały.
Tak. Mhm. Po mszy w kościele, katedrze Męcy Świata? Gdzie są śpiewane? Nie wiem. Coś tam włączył jakiś sprzęt. Co włączam dzisiaj Betlejem? Dzisiaj Betlejem. Dobrze, proponujemy teraz dzisiaj...
Przypomnę, że przed Państwem Toruński Retro Band.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, króle tak witają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chodź,
Choć wstaje Pana Syna rodzi.
Przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pójdźmy też i my, pójdźmy i też my i przywitać Jezusa, Króla nad królami, Króla nad królami, nie Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Dziękujemy bardzo.